Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Scena, którą dzisiaj opisuje Ewangelia, ten obraz Jezusa modlącego się, musiał być fascynujący, ponieważ sprowokował uczniów do tego, aby zapytali Jezusa, jak się modlić. To nie jest tak, że oni nie wiedzieli, jak się modlić. Przecież dobrze znali modlitwy, którymi posługiwali się do tej pory. Ale to zanurzenie Chrystusa w modlitwie, zanurzenie w osobie Boga Ojca sprawiało, że ta modlitwa Jezusa była jakaś inna. To sprawiło, że uczniowie zapytali Go, jakiej modlitwy używa. A On, a On im objawił, pokazał postawę dziecka. Pokazał im innego Boga niż znali do tej pory, groźnego, surowego, takiego, którego należy się bać. Pokazał im Ojca, pokazał im modlitwę dziecka, który cały czas może Ojca prosić, do Boga zanosić wołania, prośby, albo po prostu przyjść do Ojca, kiedy jest mu źle, kiedy się boi, kiedy potrzebuje pomocy. Takiej modlitwy dzisiaj uczy nas Jezus. Modlitwy, którą każdy z nas zna chyba od dziecka. Te proste słowa: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, a jednocześnie wyznanie wiary, modlitwa. To wszystko, czego nam potrzeba. Uczmy się nie tylko słów, ale przede wszystkim też tej postawy, takiego zanurzenia w modlitwie, jaką miał sam Jezus. Podczas naszej codziennej modlitwy, kiedy klękamy w naszym domu, odmawiamy modlitwę Ojcze Nasz, jakieś może inne też modlitwy, które znamy, kiedy przychodzimy do kościoła, po to, aby prosić Boga, zanosić do Niego nasze intencje, prośby, westchnienia. Często przychodzimy przerażeni, może zamyśleni, może niepewni tego, czy zostaniemy wysłuchani.
Dzisiaj Jezus w Ewangelii pokazuje w tej prostej scenie, kiedy przyjaciel przychodzi do przyjaciela, no i nawet tutaj potrafi człowiek dla człowieka być tym nieproszonym gościem. Jezus udowadnia nam, że dla Boga nigdy nie jesteśmy nieproszonymi gośćmi. Pokazuje nam to swoim życiem, ale również swoją śmiercią, że Bóg jest w stanie dla nas poświęcić wszystko, poświęcić nawet swojego Syna, aby dać to, co jest nam w życiu potrzebne i potrzebne do naszego zbawienia. Ojcze nasz, który jesteś w niebie. Ojcze, który jesteś. Jezus przypomina nam tą ogromną prawdę o tym, że jesteśmy dziećmi Boga, ale przypomina nam również o tym, że Bóg jest tym, który jest, tym, który jest blisko, który pragnie być blisko, tym, który żyje i tym, który cały czas troszczy się o nas. Bóg nie jest martwym kamieniem, nie jest jedynie obrazkiem na ścianie, nie jest Bozią, do której tak często się modlimy. Bóg jest Bogiem potężnym, wszechmocnym, wiecznym, ale przede wszystkim jest osobą. Chciejmy, używając tej modlitwy Chrystusa każdego dnia, kiedy klękamy do pacierza, spotykać się z Bogiem żywym, prawdziwym. Spotykać się jak z przyjacielem, który nas oczekuje. Spotykać się jak z Ojcem, który troszczy się o swoje, o swoje dzieci. Pamiętajmy o tym, że Bóg jest, żyje i pragnie być blisko nas. Korzystajmy z tej modlitwy, której nas uczy Jezus każdego dnia. Bóg jest Ojcem i nie bójmy się Go tak nazywać. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo te święte księgi.